Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Łukasza. Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jeruzalem na święto Paschy. Gdy miał lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został młody Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Jak mogli? Jak mogli nie pilnować swojego dziecka? No nie da się wszystkiego zobaczyć, nad wszystkim panować. Człowiek nie da rady wszystkiego zauważyć. No i my musimy o tym pamiętać, bo jeżeli nie będziemy o tym pamiętać, to wielkie rozczarowanie nas spotka. A jak rozczarowanie, to i ból. A jak ból, no to wiadomo, zranione serce. A czy zranione serce może kochać? Czyste, zranione serce tak, ale jeśli ono jest brudne, nieczyste, to ono nie będzie kochać. Ono będzie miało wielkie pretensje i nieprzebaczenie gotowe, złość, nienawiść wręcz, nawet obojętność, no i piekło gotowe, już tu na ziemi. Więc ważne jest, jakie masz serce. Na szczęście Maryja miała czyste serce, jest niepokalanie poczęta, a Józef jest sprawiedliwy. A tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest wśród pątników, uszli dzień drogi i szukali go między krewnymi i znajomymi. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jeruzalem, szukając go. Czyli trzeba zawsze szukać Jezusa. Nawet jeśli za pierwszym razem go nie znajdziesz, to szukaj go do skutku, aż go znajdziesz. Tylko czyste serce szuka miłości, prawdziwej miłości. Tylko czyste serce. Syrofenicjanka, choć była poganką, ona mi teraz przychodzi na myśl. I no, jak ktoś jest poganinem, to jest nieczysty. To pomimo tej nieczystości ona miała czyste serce, bo nie odeszła od Jezusa, który ją upokorzył. I to nie jeden raz w tej rozmowie, ale to upokorzenie nie zniszczyło jej, tylko ją oczyściło na tyle, żeby przyjąć Jezusa. I Jezus dał jej tę łaskę, o którą tak usilnie prosiła. Czyli trzeba szukać Jezusa, aż się go znajdzie. Bo samo szukanie już nas zmienia. Ale też to szukanie pokazuje nam, jakie mamy naprawdę intencje. Czy one są czyste?
Dopiero po 3 dniach, długo, nie? Odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami. Przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Samo zdumienie nie wystarczy. Można się pośmiać z jakiegoś kawału, można się zdziwić czyimś talentem, ale to jest za mało. Oni Jezusa nie przyjęli. Oni się tylko zdumieli Jego bystrością. O, fajny chłopaczek, nie? O, skąd on to ma? Nigdzie się nie uczył. No, taki geniusz nam wyrósł, nie? I to wszystko. Dzisiaj jest coraz trudniej kogoś zadziwić. Dlatego czystość jest potrzebna. Bądź czysty, nie musisz nikogo zadziwiać, nie musisz wysilać się, żeby komuś zaimponować. Bądź czysty, a czystym będziesz tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będziesz miał Jezusa, a to nie jest takie proste. Na ten widok zdziwili się bardzo. Oni też się dziwią, Maryja i Józef. A jego matka rzekła do niego: synu, czemu nam to uczyniłeś? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Jeśli chcesz mieć radość ze znalezienia Chrystusa, to musisz pozwolić sobie na ból, na boleść. Bez boleści nie ma miłości. Bez boleści nie ma radości. Wiedzą o tym kobiety, które rodziły w sposób naturalny oczywiście. Bo spotkałem wiele kobiet, które nie rodziły w sposób naturalny z różnych przyczyn. Nie mnie ich oceniać. Ale one nie wiedzą, co to znaczy rodzić w sposób naturalny. I nie znają tego bólu. I co potem po tym bólu następuje? Radość, jeśli dziecko było oczekiwane, kochane. Zresztą Pan Jezus nawet o tym mówił. Teraz doznajecie smutku, ale wasz smutek zamieni się w radość. Smutek to jest boleść, to jest krzywda. I nawet Maryja, niepokalanie poczęta, i sprawiedliwy Józef musieli przejść przez tą boleść. To jest dopiero początek. Będzie jeszcze wiele boleści w jej życiu, aż pójdzie za Jezusem na krzyż. Ona też musiała odpowiadać miłością na miłość. Ona też musiała być próbowana. Czemuś nam to uczynił?
Dlaczego ona tak mówi? Bo nie rozumie. A jak brakuje nam zrozumienia, to boli. Ale szukajmy zrozumienia, bo Bóg daje się zrozumieć, daje nam siebie. Lecz on im odpowiedział, po tym jak ona mówi, że z bólem serca ich szukali go. Lecz on im odpowiedział, czemu mnie szukaliście? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. My wszystkiego nie wiemy, wszystkiego nie zrozumiemy. Musimy o tym pamiętać. Ale musimy go szukać, musimy szukać tego zrozumienia. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany. Bóg poddał się człowiekowi. Bóg człowiek poddał się człowiekowi. I tobie Bóg może być poddany. Tylko szukaj go. Szukaj go jak przyjaciela. A matka jego chowała wiernie wszystkie te sprawy w swym sercu. Czyli to serce nie było zniszczone przez tą boleść. Bo często nasze serca są zniszczone przez boleść, przez krzywdę. Bóg nie ma sobie nic do zarzucenia. To człowiek ma tak słabe serce, że nie jest w stanie Boga przyjąć bezboleśnie. Bo Bóg jest tak wielki, tak ogromny. A człowiek jest taki mały, taki nijaki, taki nikt. A Bóg jest taki wielki. Dlatego to rozsadza to przyjęcie Jezusa. To boli. Filip Neri to aż doświadczył poszerzenia swojego fizycznego serca. Aż mu prawdopodobnie, jeśli dobrze pamiętam, dwa żebra pękły. Tak mu Bóg serce poszerzył. Po doświadczeniu Jezusa tak się stało. Ja pamiętam swoje 3 dni, najciemniejsze 3 dni szukania Jezusa, kiedy przyjechałem tutaj do Koszalina. Przez pierwsze 2 dni miałem gdzie spać, ale potem On mnie zaprosił, żebym wyszedł z miejsca, w którym miałem nocleg i że On mi da coś lepszego. Tak mi powiedział. Wyszedłem. 3 dni nie miałem gdzie spać. Jakie to było trudne.
Ale w głębi duszy słyszałem taką myśl: zaufaj mi. Ale to było strasznie trudne. Ja wiedziałem, że po 3 dniach coś się zmieni. Ale ciężko mi było w to uwierzyć, zaufać. Więc właśnie przez tą boleść musisz przejść. Uciekałem nawet na dworzec i chciałem uciec ostatnim pociągiem. Ale kiedy przychodziła mi ta myśl, to już ostatni pociąg właśnie odjeżdżał. I ja znowu zostawałem na noc. Byle gdzie, tylko żeby nie być w Koszalinie. 3 dni tutaj byłem bezdomny. To było strasznie trudne. Dla kogoś, kto nie był bezdomny z własnej winy, tylko jestem bezdomny, bo poszedłem za Jezusem. To jest co innego. To zmienia postać rzeczy. Rozumiem, to jest moja wina, coś złego zrobiłem, ja jestem tego świadomy, ale ja nic nie zrobiłem złego. Ja poszedłem za Nim, wierząc, że dobrze idę. Do tej pory dobrze szedłem. Czemu miałbym nagle stracić trop? Stracić Jezusa? Więc ta boleść była potrzebna. 3 dni. 3 dni szukali Jezusa z bólem serca. I ja 3 dni nie miałem gdzie spać z bólem serca. W międzyczasie nogi mi uzdrowił na adoracji, bo miałem już tak zniszczone. Po prostu, zdjąłem buty, skarpetki, siedziałem na adoracji, przysnąłem sobie trochę. Byłem taki naburmuszony na Pana Jezusa, że muszę chodzić, że nie mam gdzie spać. Patrzę, nogi są zdrowe, zdrowiusieńkie, jak nowe. Nie byłem zadowolony z tego powodu, bo wiedziałem, że muszę dalej iść. Że On nie da mi jeszcze tego miejsca, do którego mnie prowadził. No i po 3 dniach w parafii w pewnej parafii była takie spotkanie, wieczór uwielbienia. Ja tam poszedłem, bo zostałem zaproszony. No i okazało się, że mieszkam w tej parafii. Że to jest moja parafia. <laughs> Nie wiedziałem. On wszystko wiedział. Więc pozwól sobie na boleść. Boleść doprowadzi cię do radości i do miłości, a radość będzie wielka, naprawdę. Tak wielka radość, że ty nawet sobie z tego nie zdajesz sprawy. Większa niż boleść, na 100%.
Więc pozwól sobie na tą boleść i ona spotka każdego. Skoro naszego mistrza spotkała ta boleść, to czemu my, uczniowie Jezusa, mielibyśmy jej nie doświadczyć? Skoro Maryja, niepokalanie poczęta, Matka Boga, doświadczyła tej boleści, to my też musimy jej doświadczyć, ale bez obawy. Nie zginiesz. Będziesz żył. Jeśli oczywiście się nie zbuntujesz. Tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.